Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj zareagujemy sobie na Among Us Zombie Season 4, który będzie na Airship i życzę wam miłego oglądania. Okej, widzowie, mamy tutaj ten odcinek i on został w ogóle podzielony na dwie części, nie wiem dlaczego. Tutaj jest druga część, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, lecimy. Ta część trwa 10 minut, a tamta druga 8. Zombie. Ten se biega, czyli przylecieliśmy na Airship, tak jak przypuszczałem. Co wy tutaj? Ten se skacze normalnie, co on od... Pa, nóż wziął! Co za chłop! I pistolet, co ty odwalasz? Strzelił. O kurde. Pajek, zabija ich! On se wziął jakąś pałę. Co to jest za pała? Jakaś... Wygląda trochę jak zapałka. No dawaj! Bum! Okej. Ten chce spać. Okej. Co to jest? What the fuck? Jakieś zombiaki dziwne tu były. Okej. Ci se biegną tu jacyś ludzie. Otwierają i tu jest mnóstwo zombiaków, dobra. Okej. Atakować ich! Dobrze! No oni tu się zastanawiają, o co chodzi, są rozwalone zombiaki. Ci się wzięli jakieś karabiny! Co to jest? Dobra, śpią, wyspali się chyba. Ten się rozciąga oczywiście. Poranne rozciąganie i poranne zabijanie zombiaków. Okej. Czemu one tak wolno padają w ogóle? Dziwne.
Dobra. To elektryka, dobra, zabijają zombiaki. O kurde, ale dużo ich tu. I z drugiej strony też. O nie, dobra, i co teraz? Tam drabina na górze. Chłop otworzył, coś ty zrobił, Cyjan. Jeszcze gorzej. Na drabinę, dawajcie, dawajcie. Wy nie widzicie drabiny, czy co? Na górze też są, no i... O, dobra, zostali rozwaleni przez dzieciaka i zielonego. Okej. Tu se idzie kolejna grupa z impostorem, brązowym impostorem. Ten by jadł te kanapki, bo na Airship jest taki task, żeby se zrobić kanapkę i zjeść. To jest fajne. Ci się dzielą tu mięsem i sałatą. O nie, ale zombiak idzie. Zombie, zombie! Dawajcie! Dobrze. Czyli oni gadają o nie wiadomo czym, bo trzy kropki są. Dobrze, dzieciak rozwala tu zombiaki. I tu trzeba posprzątać, tu był taki task, ale tu chyba jest czysto. Tu gdzieś. Ten się myje. No właśnie, był taki task, żeby posprzątać to. Jo. I tu. Zanosimy. O nie, to jest ten zombiak taki dziwny, w sensie to jest impostor z Hide and Seeka. To on jest jednocześnie impostorem z Hide and Seeka i zombiakiem? Co to jest? Ale to zarąbiste jest, to są jacyś impostorzy normalni, nie? Są jacyś...
Bratanki brązowego też impostorzy, co jest grane?
Czyli mamy więcej impostorów na Airship. Okej, rozwaliliśmy ich. I ta se tu coś robi. A chyba to trzeba było jakoś wystabilizować ten krążek, o ten tu. Gadają nie wiadomo czym znowu. I co? Pobiegli. Czyli się rozdzielili. Dobra. I ten kamerę patrzy. I on to widzi na kamerach? Nie wiem. Zauważyli pierwszy raz takiego zombiaka. W ogóle ten zombiak jest podobny do tego czarnego. On te położył tak jak w Hide and Seeku, czyli to są te z Hide and Seeka, widzisz? Patrz. No widzisz, nawet to samo robią. Zarąbiste to jest.
Tu gdzieś pod prysznic idą. Będą się bili. Ale to źle, że pod prysznic, bo tu się łatwo poślizgnąć, nie? On jest na kilka hitów, okej. Zarąbiste to jest. Czyli oni są jak brązowi po prostu. Tylko że tacy głupsi. Te impostorzy. I dużo zombiaków idzie. Brązowy tu się kryje w ogóle. Nie, on robi jakiegoś taska z fioletowym. Czemu on jeszcze nie zabił tego fioletowego? O co tu chodzi? Dziwne to jest. Mówią o czymś. Okej. I on tu zostanie i coś się zrobi. No mówiłem. Wiedziałem, że tak będzie. Ten tu się poci. Stresuje się. Weź bierz broń, chłopie. Ty też miałeś jakąś maczetę, czy co ty tam miałeś. Kurde, słabo trochę. Na tym krążku przylećcie latającym, tak! Dawać. Ale to jest dobre.
Helikopter, helikopter. Parakofer, parakofer.
Ale ten krążek się nie obciąża na tyle osób? Dziwne. Chodzą. I wentuje nasz impostor. Chociaż wentować się da nawet jak się nie jest impostorem w tej serii. Nie wiem, dziwne to jest, bo w pierwszym odcinku wentowali. O kurde. No i się spotkali. On im powiedział, oni się przed nim ukłaniają. No wiedziałem, że tak będzie. Ten brązowy to jest jakiś ich szef. Ja tu każdy ma chyba swojego ziomeczka. Czarny idzie z tym białym, ciągle chodzi cyjano, z tym żółtym, a brązowy z fioletowym. I czerwony z różowym. Tu każdy ma swojego ziomeczka. Serio. Jeszcze ten dzieciak z tym zielonym. I ktoś jeszcze? Nie wiem. Nie no, i więcej osób nie ma. A nie, jeszcze jest pomarańczowy, to nie pamiętam. A pomarańczowy chodził chyba zawsze z niebieskim, tylko że niebieskiego już nie ma. No szkoda. Czyli pomarańczowy stracił ziomeczka, ale też miał. Ten tu... Po co on wyszedł do tamtych gości, żeby powiedzieć im, że mają się kłaniać przed nimi, wrócił. I tu wentuje.
Dobra. Czyli nie poszedł do nich, oni mają go gdzieś chyba nawet. Chociaż nie wiem. Nie, oni chyba też go biją. Ktoś tu na kamerach. Bo to chyba czarny był na kamerach z białym. Tu brązowy poszedł. Już końcówka pierwszego partu jest. Patrz, więcej osób jest. Jest taki blady różowy, nie wiem jak to powiedzieć. Jest taki kanapowy, nie no, nie wiem. Szary, ale taki jasno-szary to jest. Jest jeszcze taki bagienny, nie no, nie wiem jak on tam ma. No właśnie, czarny patrzył na kamerach. Był. A może ten Sweet Dom to robi to na dwa party, bo on nie może przesyłać dłuższych filmów niż 15 minut. To może dlatego, bo full epizod trwa 18 minut właśnie. To może nie może przesyłać większych... Może nie może przesyłać dłuższych filmów niż 18 minut. Bo trzeba tam jakąś weryfikację zrobić, żeby przesyłać więcej, dłużej niż 15 minut. Mamy zombiaki kolejne. Ten, co ma te fajne te, co może rzucać nimi, to jest zarąbiste. Siedzą, gadają sobie. Czy oni znaleźli nowych ziomków, ale teraz ma pomarańczowe, ma normalnie więcej ziomków do dyspozycji. Może sobie wybrać na przykład tego, może wybrać tego i chyba wybrał tego, albo tego może wybrać. Fajnie. <laughs> Ciekawe, którego wybierze. Z kim on gadał wcześniej? On chyba wybierze tego, bagiennego. Pogadał z nim. No i pomarańczowy ma ziomka, wszyscy uratowani. No nawet poszedł za nim ten gościu, to jest jego nowy ziomek 100%. Na bank. O nie. O kurde. No i są te złe. W ogóle nie ma światła, elektryku. W sensie elektryk trzeba włączyć. To chyba koniec pierwszego partu jest. Ten tu... Dobra, włączał. No wiedziałem. No i pomarańczowy. Patrz, to są ziomeczki. No on nawet poszedł ten, on nawet tam był. Tu siedział obok niego, w sensie nie obok niego, ale patrzał. No i od razu poszedł naskarżyć na tego. To są ziomeczki, mówiłem wam. Nowy ziomeczek. I ten poszedł za nim. Ciąg dalszy nastąpi. Drodzy widzowie, jest part drugi już tutaj. Przy nas zostawiam lajka od razu. Lecimy z tym. Zombie, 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 pombi, zombie, fombi.
No i wchodzi brązowy. Gonią się, tak, na tym się skończyło. Goni go ten brązowy. Ten tu szybko ucieka im powiedzieć. Brązowy go goni. Gdzie jest pomarańczowy? On tu mówi, oni mówią, oni skarżą na siebie. On coś powiedział o nim złego. I jednak jego wyrzucili. No co za idioci to są, przecież oni wiedzieli, że biegł za nim ten brązowy i on powiedział nawet, że pomarańczowy go zabił, a ten brązowy to nie wiadomo co ja powiedział. Co za debile to są. Dobra. Ja, ale fajne, zrobił sobie z karabinu pistolet. W sensie, jak z karabinu pistolet? Normalnie jakąś broń ręczną z karabinu. Zarąbiste.
Nice.
Nice. O nie, znowu ci frajerzy są. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Okej. Ten, wyciągają miecz wszyscy. Wyczyśćcie klejnot. No co wy robicie? A dobra, najpierw zabijcie zombiaków, to ja jestem takim debilem. Dobra, ale ten blady różowy ma taką fajną broń, zobacz. Wyczyśćcie teraz to. Nie, coś tu się rusza. Patrz, zombiaki się ukryły w tym, ale to jest zarąbiste to jest. Boom! To jest mega zarąbiste. No i czyszczą, tylko...
Ręką się chyba tego nie czyści, nie powinno się czyścić.
Co to jest? Patrz, oni żyją! Oh my god, to będzie zarąbiste, jak oni się zaczną ruszać i zaczną na przykład ich gonić. Dobra. Tu w elektryku zabijają sobie zwykłe zombiaki. I obok ciała czarnego przebiegają, w sensie tego impostora takiego. I idą spać. No nie mów, tu zaraz przyjdą te impostorzy na stówę. Dobra. Czyli mamy kłopoty, brązowy żyje, a pomarańczowy nie żyje i bagienny też nie żyje. To pomarańczowy ze swoim ziomkiem zginął. I ten, i ten. No kurde, słabiacko jest. Dawaj go, dobrze. Fioletowy w ogóle powinien mieć tą broń, bo on ma tu fioletowe końcówki, ta broń, to on powinien mieć to. Według mnie przynajmniej.
Bo to tak nie pasuje, że ten zielony akurat ma to z fioletowym. O kurde, zombiaki. Pa, rzutki. Gramy, w sensie nie wiem, jak to się nazywało nawet. Wow! Dawaj kulę bilbardową, w sensie co? Nie wiem, jak to się nazywało. Ten idzie srać. No i ten też. Nie, no co ty? Dobrze, dobrze, dobrze. Rzuć. Dobra, oni już wiedzą, oni już wiedzą. Ale przecież nawet jakby ten zginął, ten zielony, no to oni by wiedzieli. Nie mogą być takimi debilami, żeby wyjść i zobaczyć martwego zielonego i nie pomyśleć, że to jest brązowy. Przecież on był obok niego, brązowy był obok zielonego. Chodź tu, no frajerze! O nie, to ci wyszli tu. Ja myślałam, że to czarny wyjdzie i go za chwilę rozwali. Ale nie. O nie, no i no, on nasłał na nich.
W sensie on ma wpływ na nich.
Dobra. I tu kolejne jakieś dwa. Ten mi się podoba, ten taki, ten jasno-szary, bo on ma taką fajną broń. I tak może przeskakiwać i dwóch naraz zabić i to jest fajne. Ci tu biegną. Teamowa. Team. Team gość. Któryś tam sobie zrobił kanapkę na początku i ten ją zjadł. Super. O nie. Ja, teraz to na hita ich zabijają. Dziwne to jest. O dobra, przyszli do nich. Dawaj! A ich już na hita nie zabijają. Nie wiem, te animacje są dziwne. Okej. On tu jedzie. Gdzie jedziesz, frajerze? Wracaj. No. Ten próbuje... Nie! On próbował ukraść ten, a ci go biją. Wiedziałem, że oni się zaczną ruszać, ale to jest zarąbiste to jest. To jest mega.
Dawać tu ich. Dobrze. Na balkonie te zombiaki siedzą. To jest w ogóle takie dziwne, że to jest telefon niby, ale to jest tylko ramka. I nie zrobili nawet wnętrza, w sensie wiecie, o co chodzi. Podłogę widać. Tylko ramkę dodali tego telefonu. Środka nie dodali, dziwne. Ten go wypchnął, w sensie ta go wypchnęła, bo to jest ona chyba, bo jest różowa. No co? Dobrze, dobrze, dobrze. No nie, strzelają się teraz. Sekund kogoś trafi. Na przykład cyjanowego, to będzie źle. Bo wszystkich może zabije niedługo, nie wiem, to jest źle. Mam nadzieję, że oni go za chwilę zabiją, tak nie może być, że on se zabija ludzi. Tutaj, ja mam nadzieję, że oni przeżyją.
Nice.
Mam nadzieję, że czarny przeżyje, bo to jest moja ulubiona postać. Czarny najlepszy. No, o dobra, myślałem, że to jest brązowa, a to są ci impostorzy inni. Dobra, ten tu mówi. I oni już są na górze. Te animacje są serio zarąbiste. Dawać ich.
Nice.
Nice. <laughs> O nie, ten tu biegnie z tyłu. Dobrze. Dobrze, tym mieczem wali ich. Ten miecz jest zarąbisty. O nie. Brązowy wyjdzie. Dobra. Weźcie już, przestańcie robić fabułę z tymi... W sensie... Niech on przestanie, ten gość, co robi to fabułę z tymi, tylko niech oni zabiją w końcu tego brązowego. Ja chcę zobaczyć, jak oni go zabijają. Dobra, jednak mi się to już podoba. Dobra, jest w końcu fabuła z brązowym. Twórca się mnie posłuchał. Dobra, dobrze. To w ogóle brązowe jest na obrazie, patrz, patrz. Brązowe normalnie. W kapeluszu. Ta coś mówi, żeby poszli gdzieś i idą gdzieś. Dobra, rozmawiają. I teraz zobaczą to stado tych gości. I ci też z dwóch stron idą. Zarąbiste to jest. O nie. O kurde, nie, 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 no i się zorientowali.
Dobra, jeszcze kilka przeżyło, to źle. Ten coś mówi, cyjanowy. Dobra, strzelanka, na to czekałem. Ja, to jest zarąbiste. Dawajcie brązowego, nie no, te animacje są najlepsze. Jaka muzyczka gra, patrz, ten się wystraszył. On tu zaraz kogoś zabije, dawaj go, tak, z tyłu go zajdź. <gasps> Uuu, mamy to. Brązowy rozwalony, nice, zarąbiście. Teraz lecą tym statkiem Airship. Koniec. Zarąbiste. Zostawiajcie lajki, żeby zobaczyć reakcję na piąty sezon. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.